My właśnie idziemy sobie na spacerek standardowo do Lidla. I jest naprawdę bardzo przyjemnie. Miałam im ubrać co prawda kurteczki, ale nie ma takiej konieczności, bo naprawdę wychodzi gdzieś tam gdzieniegdzie słoneczko. I zdecydowanie wystarczy w środku kocyk, zabudowa i możemy śmigać. Państwo czyta tutaj gazetki po spacerku. Michałku! <laughs> Powiem Wam, że naprawdę bardzo dużym plusem jest suszenie ubrań w suszarce, ponieważ one są już wyprasowane. Może nie wszystkie, bo takie bluzy to ja i tak na pewno przelecę żelazkiem, ale bodziaki no idealne, więc to jest naprawdę ekstra. Dzień dobry, dzień dobry w piąteczek. Ja właśnie sobie piję kawkę. Dzisiaj zapowiada się słoneczny dzień, więc po kolejnej drzemce, w sumie po tej drzemce, po kolejnym karmieniu, i to tak będzie mniej więcej, myślę, 11:30, bo tak to u nas ostatnio się rozkłada czasowo. Wezmę po prostu dzieciaki, spakuję do wózka, idziemy na spacer. Będzie też moja przyjaciółka, więc pójdziemy razem, bo trzeba wykorzystać ten piękny dzień. A później wieczorem, jeżeli nadal pogoda będzie dopisywać, to z Kubą, jak wróci z pracy, też pójdziemy na drugi. A co? Trzeba korzystać, bo na dłuższą metę w domu można zwariować. Dzieciakom też już się nudzi. Tak leżą u nas na tym łóżku, bawią się balonami, ale to też jest wszystko do czasu. Później w bujak, trochę na matę. Niemniej jednak taki spacer naprawdę widzę, że dobrze im robi, więc jak najwięcej. No i powiem Wam, że jestem mega zadowolona, bo udało mi się sprzedać praktycznie wszystko, co ostatnio wystawiłam na Vinted. Wiadomo, gdzieś tam jakieś letnie rzeczy jeszcze zostały, ale no to wystawiałam chyba jakoś w sierpniu, więc zdaję sobie sprawę, że każdy teraz już szuka jesienno-zimowych ubrań. Także resztę letnich poskładałam, pochowałam i będę to dopiero wystawiać gdzieś na wiosnę. Ale cała reszta się sprzedała, więc naprawdę cieszy mnie to, bo przynajmniej mi to nie zalega, zwłaszcza że nie mam gdzie tego trzymać.
Natomiast na pewno jeszcze będę za jakiś czas znów coś wkładać, bo pewnie z rozmiaru 62 będziemy wychodzić i to myślę już niedługo. Ale jeżeli jesteście zainteresowani, no to zachęcam do obserwowania mnie tam na Vinted. Mój nick to Lusia NS, bo wrzucam w miarę regularnie te ubrania. Nie lubię <laughs> kumulować, trzymać, tylko właśnie od razu chcę się pozbyć i dać drugie życie. No a tutaj paczuszkę już zapakowałam, co jeszcze wczoraj poszło i dzisiaj jak pójdę na spacer, to wrzucę od razu do paczkomatu. Teraz oczywiście coś, za czym <laughs> nie przepadam. Opróżnianie z zmywarki. Fajnie się napełnia, ale <laughs> wyciąganie to już nie jest nic przyjemnego.
Co słychać? Halo?
My zobaczyć, co tam tata kupił?
Michalinka? Michał? Co słychać?
Halo? Halo? Michałek, co porabiasz? Na spacerku odebraliśmy od razu przesyłkę od Lu. Tutaj są nowe smoczki. Dokładnie te same, które mają, tylko od 6 miesięcy trzeba wymienić na nowe. Wzięłam też te same kolory, bo nie chciałam im mieszać i już rozpoznają, które jest kogo. Takie mam wrażenie, więc po prostu tylko podmienimy. Ale bardzo Wam je polecam. To są pierwsze, których się chwycili poza Bipsem, bo mieliśmy z Lovi, Suavinex, jeszcze nie pamiętam, jak te firmy się nazywały, ale naprawdę <laughs> nie wiem, chyba z każdej po prostu jakiś smoczek był. I nic, kompletnie nic, a jednak widzieliśmy, że potrzebują tego, bo Musieliśmy im dawać puste butelki do ssania. No ale jakby nie będę wracać do tego <laughs> etapu. Niemniej jednak później kupiliśmy tego Bibsa, który niestety no nie jest polecany, ale <laughs> tak czułam, że oni go przyjmą i bardzo chciałam się go pozbyć po czasie, więc spróbowaliśmy te z Lu. No nie powiem, że było łatwo od początku. Michalince to jakby nie robiło problemu, ale Michał upatrzył sobie tego Bibsa i powiem Wam, że raz poległam, ale później dosyć mocno się zawzięłam i stwierdziłam, że przeżyję te 2-3 dni płaczu, ale ja nauczę go tego smoczka. No i tutaj akurat faktycznie udało się, więc jakiś tam mój sukces. Także mega się cieszę. Poza tym są naprawdę bardzo ładne. No i bardzo polecane zresztą też przez logopedów. Przed chwilą nagrywałam Michalinkę, była tutaj. A teraz jest już na panelach. A gdzie ty się wybierasz? Coraz dalej. A Michałek, nie dołączysz do siostry? Nie, ty jeszcze odpoczywasz, tak?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you.
No dzień dobry, dzień dobry, witam Was w sobotę. Chata jest już ogarnięta, mamy 12:30 i tak naprawdę wszystko, co mieliśmy zrobić, jest zrobione. Planujemy po 14 iść na spacer, no bo jest to uzależnione od karmień, wtedy mniej więcej wypadnie, więc żeby jak najdłużej wykorzystać ten czas na zewnątrz, no to właśnie trzeba od razu wychodzić po jedzonku. My coś na szybko też sobie pewnie zrobimy, no i pójdziemy, więc będziemy mieć takie 3 godziny luzu i skorzystania z tej przepięknej pogody, bo naprawdę dzisiaj jest super. A jak wczoraj poszliśmy tak na wieczór, to powiem Wam, że już no nieprzyjemnie, tak naprawdę zimno. Także jednak no już te spacery będą o wcześniejszych godzinach i z racji, że obydwoje jesteśmy dzisiaj w domu, no to idealnie, bo możemy po prostu z tego skorzystać. A ja sobie teraz wypiję kawkę, no i chyba zabiorę się za jakiś szybki obiad, żebyśmy też zdążyli zjeść.
The more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as Surprised it's you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Byliśmy na spacerze i koło nas otworzyli Pepco. Nie wiem, czy to jest takie dobre. No ale nie mogłam się powstrzymać i wzięłam taką piękną świecę. Tutaj mamy 3 dynie. No wygląda cudnie. Kupiłam sobie jeszcze sweterek, ale nie wiem, czy faktycznie nie nagram Wam haulu zakupowego, bo w zasadzie trochę mi się nazbierało tego wszystkiego, więc może akurat. No i wyciągnęłam swoje dekoracje jesienne, ale wydaje mi się, że gdzieś jeszcze <laughs> powinnam jakieś mieć, bo tego jest naprawdę bardzo mało. Natomiast popatrzę tutaj w komodzie, bo może gdzieś powciskałam po prostu. Natomiast powyciągam na razie co mam i zaraz Wam pokażę. A dobra, <laughs> tutaj po świętach Bożego Narodzenia położyłam taki wazon, a on właśnie jest też ozdobą jesienną, także tutaj zostanie, bo jak widzicie ma dynię. W tle dzieciaki dyskutują, ale pokażę Wam na szybko, nie wiem, gdzie jest połowa moich dekoracji. Wszystko gdzieś mi się musiało zawieruszyć, będę jeszcze szukać. Natomiast to, co tutaj mam, to tak, ta świeca nowa. I tą naklejkę zaraz sobie odkleję. Tutaj ten wazonik z tymi dyniami zostawiłam, ponieważ no, on od stycznia jest, tak jak Wam mówiłam, ale to też dlatego, że ja rodziłam w kwietniu, więc ta zmiana dekoracji na wielkanocne mi nie wyszła. Także no, flakonik tutaj jesienny zostaje, a tutaj te podkładki pod kubeczki, no to też. No i okrągłe słomiane standardowo. Tutaj pod telewizorem te kwiaty przełożyłam tam, a obok zdjęć jest taka dynia i to jest świecznik, tylko właśnie muszę włożyć tea lighta, więc minimalistycznie. Na komodzie obok też jedna taka dynia. No i tutaj na parapecie świecznik. Ja właśnie je tak zazwyczaj na jesień wyciągam, jesień, zimę. No i światełka, ale to u nas jest całorocznie, więc one tak naprawdę tworzą klimacik. Dokładnie mówię o tej całej ścianie, więc wiele nie potrzeba i już jesienne wieczory są naprawdę bardzo klimatyczne. Fajnie, Michałku.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Witam Was w niedzielę. Ja będę zmieniać jeszcze tutaj w salonie poszewki na takie ciemniejsze, a tam w sypialni zostawiam jak jest, tylko jutro je ściągnę i po prostu wrzucę do prania, żeby się odświeżyły. No a tutaj właśnie takie ciemniejsze, myślę, że fajnie zaakcentują też jesień. I one pochodzą ze sklepu, już Wam powiem, ale wydaje mi się, że H&M Home. Dokładnie tak. Jeszcze się dzisiaj Wam nie pokazywałam, a więc jestem znów w kuchni i znów zrobiłam sobie kawę. Ale dzieciaki zasnęły jakoś tak, nie wiem, z 15 minut temu. Mam nadzieję, że no tak przynajmniej godzinkę będą mieć drzemki, bo chciałabym teraz wziąć laptopa, zgrać te pliki, może coś zacząć montować, bo tego vloga jeszcze nie zaczęłam. I nagromadziło się bardzo dużo klipów. Później wiadomo, że ten film będzie trwał krótko, znaczy w porównaniu do tego, ile tego materiału jest, ale no, żeby go skrócić, to trzeba siąść i wszystko przepatrzeć, poucinać, podłożyć muzykę i tak dalej, i tak dalej. Także nie marnując czasu, lecę po laptopa i działam. Państwo pojadło, biorę bujaczki, idziemy na ogród do babci.